Hejcie, widzę się w dzisiaj znowu zagram w Minecraft jeden dwadzieścia. Yy, o, i zombie właśnie się ze mną spalił. Dzisiaj mam w planach zbudować yy, budę dla psa. Tutaj mam materiały wszystkie. Yy, to znaczy no, bo, widzia, yy, bo sobie szukam jakąś fajną budę, bo taki miałem pomysł na odcinek i znalazłam taką jedną fajną. Tylko nie wiem, czy mi miejsce starczy tutaj. Najwyżej się jeszcze tutaj przytnie teren. A ja spróbuję teraz tutaj zbudować właśnie. Mia-, miałem inny pomysł, ale nie pamiętam, jak on wyglądał. Szukałem go, ale nie znalazłem. Więc poszukałem jakiegoś innego i znalazłem. Zrobię tak. Czekajcie. Serio? Nie wiedziałam o tym. Dobra, nieważne. Yy, nie po to tutaj. Yy, przyszłem. O właśnie. Yy, odsuń się, panie villagerze. Ja bym chciał właśnie z takiego połączenia z bambusowych i właśnie kamiennych y, rzeczy. Dobra. Było. Tak, teraz bierzemy bambusowe deski. Cyk, cyk, cyk. Ups, starczyło. No cóż, będzie musiało pół bloków starczyć. Teraz bierzemy cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Uj, nie starczy, trzeba będzie się wrócić. Myślałam, że mi starczy tyle. Ups. Ale jednak się pomyliłem. Cyk, o. Cyk. Cyk. Cyk, okej. Muszę się wrócić do domu i dorobić więcej tych pół bloków. Dobra, dwanaście powinno starczyć. Ja pójdę spać. O, tu jest mój piesio. Tak w ogóle pewnie zastanawiacie się, skąd ja mam psa? Bo zrobiłem shorta, którego nikt nie oglądał. Dosłownie nikt, zero wyświetleń ma. No i tam po prostu, yy, po prostu jak sobie grałem, ogarniałem różne rzeczy, to nagle y, poja- zrespił się tutaj piesek. Nie wiem jakim cudem, ale zrespił się tu pies. No to go wziąłem sobie. I oswoiłem na shorcie właśnie. Okej. To trzeba teraz zniszczyć. Pyk. I chyba dobrze. Cyk. O, dobra. Tak. Dobrze. Tutaj dajemy dywanik. Ym. Teraz otaczamy to cegłami kamiennymi.
Cyk. Dobra. Teraz bierzemy to, dajemy tutaj. Bierzemy to, dajemy tutaj. I dajemy tutaj kostkę. Cyk. Okej. No to dajemy tak. O, dobra. I teraz musimy zaprowadzić tutaj naszego pieska. I w ogóle wymyślę mu imię, bo mam name taga teraz, jak sobie właśnie ogarniałem rzeczy na odcinek, to wtedy sobie zobaczyłem, że mam name taga. Dobra, chodź. Więc możecie w komentarzach nazwać mojego pieska. To jakaś ciekawa, jak będzie propozycja, to tak go nazwiemy. Chodź, chodź, chodź tutaj. Okej. Chodź. Troszkę podejdź, bo nie chce mi się. Dobra. Chodź. Tutaj, tutaj, tutaj. O. Tu, tu. Okej, dobra. Teraz tu jest twój domek nowy. Ty będziesz mieszkać. No i git. Jest super fajnie w ogóle. Jeszcze bym chciał jakieś takie miejsce, z którego bym miał wodę. Właśnie. Ale nie wiem, gdzie ja takie znajdę. E, buty odłóż. Oj. Ej, od kiedy tak można zmieniać? Myślałam, że trzeba zdjąć i wtedy można ukraść dopiero. Ej, kozackie, nie wiedziałam o tym. Tutaj, a, nie mam miejsca. Dobra, odłożę po prostu tam gdzie, dobra. Kurde, trzeba będzie jakiś magazyn zrobić. Ale to zobaczymy. Mm, dobra. Dobra, no i żeby nie był taki krótki odcinek, to co jeszcze mogę zrobić w sumie? Chyba nic za bardzo. A i w ogóle yy, wymieniłam sobie jedzenie właśnie zamiast chlebka na steki, bo mi się yy, chlebki skończyły, a nie chciałam marnować pszenicy. Yy, pszenicy nie chciałam marnować właśnie na chlebki, bo wolałam rozmnożyć pszenicą krówki. W sumie chyba sobie krówki rozmnożę jeszcze, bo może mi starczy levela, żeby sobie zenchantować hełm na ochronkę cztery, bo miałem. Jak, jak sobie ogarniałem enchanty. Wtedy właśnie mi dropła ochronka cztery na hełm. Więc chętnie bym zdobył ten trzydziesty level, żeby ją właśnie hełmik zenchantować. Więc spróbuję. Okej. To idę jeszcze po jeden staczek siana. Yy, na pewno jakieś... Nie ma szans, że mi już siano. What? Serio? Nie mam? Ale bieda. Skąd mam zegar? Nie wiem.
Ale trzeba będzie go gdzieś tutaj dać. Ale to w sumie kiedy indziej. Dzisiaj mam inny plan. Yy, jak jeszcze level mogę zdobyć? No, mogę zabić krówki, ale na razie nie. Ja bym wolał je na razie porozmnażać. Może pszenica wyrosła. Dobra, nie chce mi się montować filmu. Ja chcę takiego sur-, taki surowy go dać. Bo nie chcę, wiesz, wiecie, przyspieszać filmu. Nie chce mi się później pozbywać się tych nasion i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo to strasznie długo schodzi na tym wszystkim. Więc no. Hmm. Trzeba coś wykombinować. Nie, no dobra. Hmm. Nie no to co ja zrobię? Szkoda, że nie można sprzedawać yy, ten nasion yy, villagerom. To było mega O P. Chociaż nawet taki jeden stack z, na, za emerald. To by było git. To czekajcie, jeszcze pójdę sobie po trzcinę z mojej farmy automatycznej, bo dawno nie zbierałem. Więc sobie zbiorę i zobaczymy, ile będę miał. To może troszkę będzie. Czemu nie ma wagonów? What? Czemu wagony nie jeżdżą? Halo? Jeżdżą jednak. Tylko ja nie słyszę. Ja ich nie słyszałem. Czemu mi nie wypadł kobl? Nie wiem. Czekajcie. Dobra. Ja pożyczę sobie dirta jednego. Skądś. O, stąd na przykład. Nie wiem, czemu mi kobl nie wypadł. Czemu nagle się tak cicho zrobiło? Okej. Cyk. Pyk. O nie, teraz muszę pchnąć wagonik. Dobra, trzeba pchnąć jakoś. Cyk, cyk. Dobra, muszę tutaj zakryć. Tu muszę rozwalić i muszę mieć tory szybko. Okej. Dobra, ja zdążyłem. Uff, całe szczęście. Dobra. Aha. Muszę troszkę jednak więcej tego dirta zapożyczyć. W sumie stąd mogę zabrać. Tutaj dam dirta, e, dirta pochodnie. Stąd można wziąć jakiegoś dirta. Taki jakiś niepotrzebny. A tu jest jeden taki. A tu można wziąć cały pasek.
Najgłupsze jest to, że ja mam w domu kilka staków tego dirta, a ja i tak muszę, a mi się nie chce po prostu i tam iść. Tylko kurde, stąd idę. A, ja wtedy tutaj przejdę. Super. Co to tak musi być? Niemożliwe, że ja tak miałem. Ja chyba miałem inaczej. A, to mi wpadł ten kobel, dobra. A, no tak, tak miałem. No, dobrze myślałem, że, że coś się nie gra. Że to nie mogło być tak. Dobra. Okej, to sobie przerobię na papier. Cyk, cyk. I jeszcze tu miałem papier, z tego co pamiętam. Tak. Okej. Dobra. Sobie chodźmy. <clears throat> A w sumie e, zawsze nawet gdybym nie miał znacznika właśnie, tak, e, to zawsze mogę kupić, bo mam rozwiniętego villagera na maksa i właśnie sprzedaje mi znaczniki. E, a który to był? Nie ten, nie ten. O, ten. Widzicie? Sprzedaje mi znaczniki za dwadzieścia. O, tam się chciałem handlować. Oj, nie z mieczem, bo to miecz mi się naprawia. A ja nie chcę, żeby mi się miecz naprawiał. Dobra. Trochę bieda, ale cóż. Czasem trzeba żyć w biedzie. W ogóle fajnie. Dobra, jeszcze dorobię schodki. Jeszcze tutaj schodki właśnie, bo miałem pomysł, plan w sumie, nie pomysł, żeby tutaj schodki dorobić. Żeby się szybciej wchodziło. Zatem trochę się pozbędę bloczków. Więc no, tyle schodków raczej starczy. O, będzie idealnie sześć. czterdzieści cztery, no dobra, może ich trochę za dużo. No ale cóż, dobra, chodźmy. Okej, i dodajmy tutaj schodki kamienne. Okej, cyk, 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 cyk. Dobra. Może być tak. Tu bym zakrył. Bo to brzydko wygląda. To jest takie coś. Czym to wszystko mi tutaj zakrył? No ale nie mam bloków. No cóż, będzie tak. Musimy. Chociaż czekajcie. Dobra, pójdę jeszcze na szybko do domku. Po bloki dirta, to przynajmniej trochę się pozbędę. To zakleję. Jakoś. Będzie ładnie, to nie będzie tam widać.
Pamiętam, że... O właśnie, mam pełno tego dirta. Więc zaklejmy to. I będziemy już kończyć ten odcinek. Jakby ja to robię tylko dlatego, żeby ten odcinek nie był, nie miał pięciu minut dosłownie. A w sumie schodki to po co nam waliśmy tak skille. Dobra. Tu, tu, tu. Cyk, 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 cyk. Dobra. A tutaj już nie tak. Dobra, tutaj mogę zostawić tak jak jest w sumie. Okej, tu, tu. Okej. Dobra, nocka się robi, to się prześpimy i się i się pożegnam z wami. Tak się no, rano po prostu. Z rana. No a więc widzowie, już będę się z wami żegnał i co jeszcze mogę powiedzieć? Hej!